Come now, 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 now. There's beauty in
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski.
Mamy przyjemność zaproszenia na spotkanie, które zapowiada się bardzo interesująco.
To prawda, występ na mundialu to dla piłkarzy ukoronowanie reprezentacyjnej kariery i dziś pokażą, jak bardzo chcą wygrać.
Polacy grają dzisiaj przeciwko reprezentacji Senegalu. Spartak Arena w Moskwie jest jednym z obiektów mundialowych, które nie zostały wzniesione specjalnie na potrzeby mistrzostw.
Pracę rozpoczęto po kilkuletnich opóźnieniach w roku dwa tysiące dziesiątym, a zakończono znów z opóźnieniem cztery lata później.
No i spójrzmy na skład Polaków. Trener wybrał dziś dość konserwatywne rozwiązanie. Czwórka z tyłu, czwórka w pomocy i dwójka z przodu.
cztery cztery dwa to system pozwalający na zabezpieczenie jak największej przestrzeni boiska. Szeroko rozstawieni pomocnicy i obrońcy zapewniają pokrycie wszystkich sektorów i próbują stwarzać przewagę w ataku z wykorzystaniem skrzydeł.
Spójrzmy, jak prezentuje się skład reprezentacji Senegalu. Drużyna zagra w systemie cztery trzy trzy, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Zaczynamy! Wszystkie spekulacje, wszelkie analizy schodzą już na drugi plan. Teraz wszyscy skupimy się tylko na meczu.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało w tym spotkaniu.
No, już blisko pole karne. Wrzutka na bliższy słupek. Linetti. Piotr Zieliński. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Moussa Sow. No, mogą teraz skarcić rywali. Kamil Glik.
Pierwszy mecz jest zawsze niewiadomą. Można się świetnie przygotować, rozpracować rywala od każdej strony, ale gdy przychodzi co do czego, to rzeczywistość potrafi zaskoczyć.
Wciąż pamiętamy inaugurację turnieju w Korei i Japonii, gdzie Francuzi na otwarcie mistrzostw zagrali z Senegalem. Miał być lekki i przyjemny mecz na rozruch dla trójkolorowych, a skończyło się porażką zero do jednego po bramce Diopa.
Linetti. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. To może im dać prowadzenie. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
No, z takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała na pięty i nie miał szansy zareagować.
Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi. Papa Diop. Moussa Sow. No i udało się odzyskać piłkę. Atak biało-czerwonych. Gassama. Sędzia pokazuje aut dla Polski. Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. I w ataku reprezentacja Polski. Robert. Dobra okazja. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Linetti. Jakub Błaszczykowski. Blisko pole karne, może strzelać. Pięknie, sam na sam. Piszczek. Linetti. No piłkę odebrał i, i stracił. Guje. Fatalne podanie, no i strata.
Piszczek. Błaszczykowski. I będzie rzut rożny dla Polski. Na Państwa ekranach powtórka sytuacji, która dała prowadzenie.
Atomowe uderzenie z obrębu pola wierzchem stopy. Tego nie dało się obronić. Piłka wpada do bramki przy prawym słupku.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Glik. Maciej Rybus. Będzie rzut rożny dla biało-czerwonych. Wrzutka w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Piłka wzdłuż linii bocznej. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Musa Sow. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Linetti. Milik.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Nieudana akcja. Wojciech Szczęsny. Koniec pierwszej połowy. Schodzą do szatni z niewielką przewagą i teraz zadanie trenera utrzymać ten poziom koncentracji w drugiej części spotkania.
Zgadzam się, wszystko idzie w tym pierwszym meczu zgodnie z planem.
Zaczęli drugą połowę. Trenerzy na pewno dokonali korekt. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę obu drużyn.
Pierwsze mecze na wielkiej imprezie mogą być trudne, ale przekonamy się, na co ich stać, kiedy już naprawdę skupią się na grze.
Linetti. Maciej Rybus. Dobry atak flanką. No jeszcze jedno takie podanie i wychodzę. Guje.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Robert Lewandowski. No, może być groźnie. Youssouf Sabaly. Piotr Zieliński. Linetty. No, dobry odbiór po stracie piłki. Polacy rozpoczną wrzutem z autu. Łukasz Piszczek. Linetty. Kouyaté. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Tak, druga połowa, prowadzenie. Tu nie ma co robić rewolucji w ustawieniu. Zmiana czysto taktyczna. Aj, zupełnie niecelny ten strzał z rzutu wolnego. Nie miał pomysłu, jak go wykorzystać.
A szkoda, bo stąd można było bardzo ładnie uderzyć. Widywaliśmy już takie bramki wcześniej.
Jędrzejczyk. Piotr Zieliński. Michał Pazdan. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Linetty. Sławomir Peszko. Czekają przed własnym polem karnym na atak przeciwnika. Atak biało-czerwonych. Okazja na dośrodkowanie. Może zdecydować się na strzał. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No, brawo! W powtórce widać, jak sprytnie przechytrzył bramkarza.
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
Spójrzmy na to z innego kąta.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Kouyaté. Musa Sow. No już blisko pole karne. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana. Zieliński. Grosicki. I w ataku reprezentacja Polski. Tak, to był faul. Nie wiem, czy nie na kartkę. Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. Może stąd strzelać! Ładnie główkuje. Lewand... Lewandowski przed szansą. Tak! Gol! Robert Lewandowski zdobywa piękną bramkę dla Polski.
Znakomity jak zawsze! Kapitan biało-czerwonych pokazuje, że wszystko jest możliwe. Prosimy o więcej!
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Goal for the hosts. Number nine, Robert Lewandowski.
Do końca meczu dziewięć minut. Guje. Dobra pozycja do oddania strzału. Milik. Ma na skrzydle dużo swobody. Arkadiusz Milik. Niesamowicie groźnie! Gol! Co za niesamowity strzał! No czekam na powtórkę, bo naprawdę palce lizać akcja.
Zgadzam się, to było kapitalne uderzenie. Naprawdę należą się wielkie wyrazy uznania.
Potwierdzają swoją dobrą postawę w tym spotkaniu.
Teraz nikt już nie powinien mieć wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. No i udało się odzyskać piłkę. Milik. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Z tej pozycji może uderzyć. Wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać.
Wspaniała obrona, widać tutaj było jego doświadczenie.
Idrissa Gueye. No, nie nazwałbym tego zwy... Mecz zakończony. Dysproporcja siły, możliwości między drużynami była dzisiaj bardzo widoczna, więc ten wynik nie jest żadnym zaskoczeniem.
Tak, było oczywiste, kto prowadzi grę i narzuca tempo spotkania.
Jak można ocenić dzisiejszy mecz Roberta Lewandowskiego?
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.